Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie, wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do Niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, i położyli ich u stóp Jego, a On ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą, i wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: Żal mi tego tłumu, już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: Skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić tak wielki tłum? Jezus zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7 i parę rybek. A gdy polecił tłumowi usiąść na ziemi, wziął 7 chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze 7 pełnych koszów. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyznam, że nie mogłem sobie darować, żeby nie podejść, bo nie mogliśmy stracić tego fragmentu z proroka Izajasza. No sami widzicie, jak ja wyglądam. Ja się znam trochę na jedzeniu, prawda? Jak ja słyszę wybornego mięsa, ja syn rzeźnika, to ja od razu jestem w niebie. Także, przepraszam, ale nie mogłem tego zostawić. I was też chcę zarazić właśnie takim myśleniem, Jakby Izajasz nieprzypadkowo to mówi. W ogóle mówią ojcowie Kościoła, że Izajasz to jest ewangelista. To nawet nie jest prorok ze Starego Testamentu. On już zapowiada rzeczy, jakby żył w Nowym Testamencie. Więc zapowiada, o co chodzi w życiu wiecznym. I że to życie wieczne jest rozsmakowane. To nie jest coś prymitywnego. Nawet jak myślimy o życiu wiecznym, czy o świętych, którzy wiele cierpieli, to nim oni cierpieli, to najpierw doświadczali słodyczy. Doświadczali smaków duchowych, takich, które pozwalają im przetrwać to, co trudne. Więc jeżeli my nie pozwolimy dać się Panu Bogu rozsmakować w tym, co najpiękniejsze w Nim, tylko będziemy tak jeść byle co i myśleć o tym, co duchowe byle jak, no to jak możemy się zafascynować? Jak nas to ma pociągnąć swoim pięknem, smakiem, urokiem? A tu o to chodzi. Nas tego uczył ojciec Joachim Badeni, nasz mistrz duchowy dominikański, że Pan Bóg nie popycha cię kolanem, tylko pociąga cię urokiem. On najpierw da ci posmakować siebie, jak jest słodki, jak jest niesamowity, jak jest piękny i wtedy cię dopiero pociąga do siebie. Przypomina mi się taka historia, którą opowiadał kiedyś ojciec Raniero Cantalamessa, to jest kaznodzieja papieski, teraz papieża Franciszka, wcześniej papieża Benedykta, wcześniej Jana Pawła II. Także trzyma się mocno, został nawet kardynałem. W każdym razie opowiadał w kontekście naszej modlitwy i przeżywania przez nas Eucharystii taką historię. Był kryzys we Włoszech kiedyś, jakby rzeczywiście bardzo Włochy wtedy ubożały i to był czas ziemi obiecanej, czyli Ameryka wtedy się rozwijała i bardzo wiele rodzin sprzedawało swoje małe majątki i kupowali za to bilet do Ameryki, żeby szukać szczęścia. I było takie jedno małżeństwo, które mieli nastoletniego syna i sprzedali ten swój majątek, kupili 3 bilety, za resztę pieniędzy pokarm trwały, włoski chleb i ser. No i popłynęli. Płynęło kilka tygodni. I ten nastolatek w pewnym momencie już stracił cierpliwość i mówi, już nie mogę codziennie tylko ten chleb i ser, chleb i ser.
Miał dobrego ojca, więc ojciec mówi, no wiesz, tu mam jakieś zaskórniaki jeszcze, jak to się mówi, to dam ci parę groszy, idź do kucharza, chociaż ty zjedz jakiś obiad. No i ten młodzieniec poszedł, ale za chwilę wrócił jeszcze bardziej wściekły niż był. No i tata go pyta, no przecież dostałeś pieniądze, o co ci chodzi? A on mówi, jestem bardziej wściekły, bo właśnie kucharz mi powiedział, że wszystkie obiady codziennie na tę podróż są w cenie tych biletów, a my tylko chleb i ser. I ojciec Raniero mówi, tak jest z naszą modlitwą, tak jest z naszym chodzeniem do kościoła. Bardzo często. Że Bóg mówi ci, dziecko, wszystko moje jest twoje, wszystko moje do ciebie należy. Przychodzisz, zaczerpnij najobficiej ze wszystkich łask i darów. A my tylko chleb i ser. Ja mam trochę bujniejszą może wyobraźnię niż ojciec Raniero, więc ja sobie tak wyobrażam, że my tacy jedziemy, nie wiem, na Wyspy Karaibskie, jest urlop, prawda, jest cieplutko, piękne słońce, tutaj drinki z palemką, tutaj muzyka gra, prawda, no jest jak na odpuście u świętego Mikołaja. W każdym razie banany, prawda, te paralotnie, wszystko dzieje się, prawda, skutery wodne. A my przyjeżdżamy, polar zapięty pod szyję, chodzimy po kostkę w wodzie i mówimy, cieszę się, że przynajmniej woda nie jest zimna jak w Bałtyku. Znaczy, że czy my umiemy świętować, czy umiemy smakować? Jeżeli Izajasz nam daje takie słowo, znaczy jak najbardziej chce, dla niego to jest najlepsze, najwyborniejsze wina i mięsa, to jest co można tylko pomyśleć, to wy sobie dodajcie, co lubicie, jakby czy lubicie sushi, czy lubicie, prawda, jakieś wspaniałości, zawijasy, nie wiem, co tam po prostu jecie, o czym marzycie, nie wiem, ktoś lubi owoce morza, ktoś lubi, nie wiem, homary, kawiory, nie wiem. To jakby nie wiem, no Izajasz też by to napisał, jestem o tym przekonany. Znaczy, dlaczego to mówię? Nie chcę tak tanio was tutaj pocieszać czy pobudzać, ale jak my z tego nie zrozumiemy nic, nie posmakujemy Boga takim, jakim On jest, no to będziemy ciągle ten chleb i ser. No możesz, da się przeżyć, ale to o to chodzi? Nie? Żeby odpust świętego Mikołaja wyglądał tak jak powszedni adwentowy dzień. Czym się różni dzisiejszy dzień w twoim życiu od innych adwentowych dni do tej pory? Niczym? Może ktoś chociaż kawę dobrą kupił albo pączka? Czy nic? No ja się cieszę przynajmniej, że na plebanii już coś czeka po tej mszy.
Ale wiecie, bo to jest nie tylko o tym, co Pan Bóg przygotował, ale to jakby tak naprawdę to jest o nas. Czy my mamy w sobie oczekiwania, czy my mamy w sobie pragnienia? Czy ja na coś liczę? Mnie się, przyznam, przypomina taki odpust świętego Jacka. Pod Kielcami jest taka miejscowość Leszczyny. Niesamowita w ogóle miejscowość. Z tej parafii świętego Jacka w Leszczynach chyba jest ponad 30 księży, siostry zakonne, jakaś taka nadobfitość. I nawet jak ten odpust świętego Jacka 17 sierpnia wypada w środku tygodnia, to ludzi jest na tym odpuście więcej niż w jakąś niedzielę czy święta. Nie wiem, co tam się dzieje, jak ten święty Jacek tam działa, ale tak działa. I pamiętam taką myśl, jak śpiewamy, tak pięknie śpiewaliśmy tam Kyrie eleison, zmiłuj się Panie nad nami. I ludzie pięknie ubrani, w garniturach świątecznie, odpustowo. Tam na zewnątrz już stragany stoją, waty cukrowe, balony, wszystko ten. Prawda? My tutaj w prezbiterium full, ledwo się mieścimy, prawda? Ale mówię, śpiewamy Kyrie eleison. Czy my w ogóle czegoś od siebie potrzebujemy? Czy my na coś liczymy? Na przykład, że wy siedzący tu w nawie w ogóle liczycie, że my się tak pomodlimy tu, w prezbiterium siedzący, że wszystkie wam się pragnienia spełnią, a my też tak myślimy, że wy się tak modlicie za nas, że my tylko będziemy w kapłaństwie wzrastać pod niebiosa. Czy zasadniczo uprawiamy taniec bezdotykowy? Wy tam, my tu. Wy nic nie chciejcie od nas, my od was. Pomódlmy się, popatrzmy sobie, pouśmiechajmy się. Potem pójdziemy, kupimy sobie watę czy balona i pójdziemy do domu. A my na plebanie coś zjemy. To o to chodzi w odpuście? Znaczy, mówię o tym dlatego, że miałem wczoraj tu wieczorem tak piękne doświadczenie. O 20 była dodatkowa nauka w Dolnym Kościele. I tak przyznam, no, zgromadziło się nas około 20-30 osób. Ja próbowałem tam głosić, a potem przyszła do głowy mi taka myśl, że jest miejsce na Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Mówię, co posłuchaliśmy ze słowa, posłuchaliśmy, a teraz przyjmijmy Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Pomódlmy się, powierzmy Mu wszystkie nasze sprawy, takie jakie mamy. A potem ja miałem bezprzewodowy mikrofon, tak jak tacę się czasami puszcza w kościół, to ja tak puszczę ten mikrofon i każdy może się pomodlić, tylko módlcie się konkretnie. I po chwili zaczęła się modlitwa.
Biję się w piersi. Byłem małoduszny. Pomyślałem sobie, może ze 3 osoby się odezwą, może 5 przy dobrych wiatrach taką będą miały odwagę, żeby się pomodlić do mikrofonu. Jakże się myliłem. To jest parafia Świętego Mikołaja w Gdyni, nie wiem. Każdy brał mikrofon i modlił się. Nie krótko, nie jednym zdaniem. Za swoich chorych. Ktoś się modlił o kasę, bo dom chce wybudować. Jakiś młody mężczyzna, żeby był dobrym mężem i ojcem. Kolejny, kolejny, kolejna, kolejna. Właśnie za siebie, za swoje sprawy, o umocnienie, jakby o zdrowie, o takie inne łaski rodzicielskie, macierzyńskie, męża, żony, jakby co potrzebujesz konkretnie. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem do dziś. To jest dla mnie prezent, który ja już tu dostałem od świętego Mikołaja. Jakby ta modlitwa wczoraj wieczorem. Ale przypominam sobie choćby takie rekolekcje. Było około 100 osób, młodych, młode małżeństwa, młodzi ludzie, młodzież. Piękni wszyscy po prostu. A mi po komunii przychodzi do głowy, spytaj ich, kto tu jest chory. Ja mówię, jak ja będę pytał, kto tu jest chory, jak to oni tak pięknie wyglądają. No ale uległem natchnieniu i mówię, kto tu jest chory? 90 osób podniosło rękę. Na 100. Więc jak śpiewamy Kyrie eleison, to my potrzebujemy łaski od Pana Boga. Tu wy macie się wszyscy dobrze? Nie chcę was pytać, kto jest chory. Nie? Bo nie, się spodziewam, że potrzebujemy i łaski od Pana Jezusa, i wzajemnie od siebie modlitwy, żebyśmy się wzajemnie za siebie modlili, bo wczoraj podczas tej modlitwy, jak ktoś wypowiadał intencję, to owszem, wypowiadał do Pana Jezusa, którego widzieliśmy w Najświętszym Sakramencie, ale On też wypowiadał na głos modlitwę i my się za Niego czy za Nią modliliśmy wtedy. Jestem przekonany, że do dzisiaj i może jeszcze przez kolejne dni będziemy to pamiętać i będziemy modlić się w tych intencjach za te osoby. To jest Kościół, to jest wspólnota. I to się tu wydarzyło wczoraj wieczorem i mam nadzieję, że dzisiaj wieczorem tutaj też to się wydarzy.
Że my tutaj staniemy przed Panem Bogiem i będziemy oczekiwać od Niego łaski, a jednocześnie będziemy się za siebie wzajemnie wstawiać, żeby ta łaska we nas się wydarzyła, żeby się umocniła, żeby nas przeniknęła, żebyśmy doświadczyli tego, o czym czytamy. Bo dzisiaj czytamy Ewangelię o tym, jak przychodzi rzesza pogan do Jezusa i słucha Go 3 dni. Kojarzy wam się coś 3 dni? Dzisiaj jest 4. dzień. Już kończymy rekolekcję. Już 3 dni trwają przy mnie i nie mają co jeść. I jest wcześniej opis rozmnożenia chleba, gdzie zebrano 12 koszów ułomków. I to jest fragment o Izraelu. Tak mówią ojcowie Kościoła. A to, jak zbierają 7 koszów ułomków, to jest o tych, którzy przyszli do Pana Jezusa z pogaństwa. Jest napisane, przyszli do Niego z daleka. To są poganie, którzy przyszli słuchać i przynieśli swoich chorych, swoje wszystkie biedy. To, co przed chwilą mówiłem, to jest Ewangelia, która tu się ma wydarzyć. Przy tym ołtarzu dziś. Że tutaj masz położyć wszystkie swoje biedy, wszystkich swoich chorych, swoje choroby, swoje troski, swoje intencje, swoje pragnienia. To jest najlepsze miejsce dziś, gdzie możesz tutaj złożyć te wszystkie swoje biedy, a Pan, tak jak jest napisane, ich uzdrawiał i czynił cuda w ich życiu. Dlaczego dziś miałaby się nie wypełniać ta Ewangelia? Ten żal Jezusa, czytamy w Ewangelii, żal mi tego tłumu. Ale wiemy, że Pan Jezus nie patrzy na tłum, chociaż fajnie, że was tylu dzisiaj przyszło. Ale każdego z was, każdą z was widzi bardzo osobiście. I chce przyjść z tym żalem, czyli z tym pragnieniem, z tą miłością, o której mówiłem też wczoraj, że ona jest za darmo, że się nie da na nią zarobić, że dostajemy bardzo konkretnie łaskę, słowo od Boga na nasze życie. I to się ma wydarzyć. Jezus odmówił dziękczynienie i zaczął błogosławić i zaczął karmić tym, co ma najlepsze, tym, co ma najwyborniejsze, czyli sobą samym.
Jak dzisiaj rano Pan Bóg mnie obudził po 5:00 na modlitwę, to właśnie to mi powiedział. Tak go pytałem, co Ty nam dasz dziś? I przyznam, że ja się zaskoczyłem, bo mówi, siebie im dam. Możemy oczekiwać takich czy innych darów, ale to On jest największym darem. Tak jak mówił papież Benedykt, kto nie daje Chrystusa, daje za mało. A Chrystus sam mówi, ja chcę im się dzisiaj dać. A jak przyjmą mnie, to ze wszystkim, co dla nich przygotowałem. Dostałem też jeszcze jeden prezent od świętego Mikołaja. Biblię Nawarską. Nowe komentarze. I mówię, sięgnę. I tym już skończę, bo co nam mówi w komentarzu do tej Ewangelii święty Augustyn? Ten cud, o którym słyszeliśmy przed chwilą, jest wielki. Starajmy się zatem poznać jego głębokość. Niech nie sprawia nam przyjemności tylko zewnętrzna jego strona, lecz zbadajmy jego wzniosłość, ponieważ widzieliśmy, ponieważ chwaliliśmy, czytajmy i pojmujmy. A drugi fragment Tomasza Kempis o naśladowaniu Chrystusa jest taki. Wydaj się mnie, a wystarczy. Bo poza Tobą nie liczy się żadna pociecha. Bez Ciebie nie potrafię istnieć, a bez Twego nawiedzenia żyć nie jestem zdolny. Trzeba przeto, bym często do Ciebie przystępował i przyjmował Cię jako lekarstwo dla uzdrowienia mej duszy, bym pozbawiony niebiańskiego posiłku nie zasłabł przypadkiem w drodze. Ty jesteś bowiem słodkim pokrzepieniem duszy. I kto godnie Cię spożywa, będzie uczestnikiem i dziedzicem wiecznej chwały.
Jeżeli sam Chrystus chce nam się tak udzielić, to znaczy, że widzi w nas tych, którym chce oddać swoje dziedzictwo. Mówi: dziecko, wszystko moje jest twoje. Nie poprzestawaj na tym chlebie i serze, ale bierz wszystko. Amen.